Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rudy13, a dzisiaj rozpoczynamy pierwszy odcinek z gry FIFA 20 Ultimate Team. Wybieramy i zobaczymy, jak będzie wyglądała nasza przygoda. Pomijamy.
So, you want to create the greatest team that has ever played. Follow me, mate. FIFA Ultimate Team is all you need. Want Zidane, Kaka, or Drogba? Of course you do. Pick them and create your dream squad. But that's it. There's more. Battle your rivals on the pitch and in the transfer market. Climb the ranks. Earn rewards throughout the season. Then customize your club, show your style, and beyond. You don't need to be a scientist here, but player chemistry helps. Get the balance right, then take on the world. Challenge your friends on or offline, then play the best in the world. FIFA Ultimate Team gives you the chance to take football to the next level. And it's right here. So what are you waiting for? Let's see what you've got.
Zatem do dzieła! Czas zbudować pierwszy skład. Jako nowy menedżer znajdziesz w swoim klubie piłkarzy głównie z jednego kraju. W ten sposób już na początku będziesz mieć przyzwoite zgranie zespołu. Na początek wybierz jeden z tych krajów.
Oto już początek się zaczął. My oczywiście wybieramy Hiszpanię ze względu na Real Madryt i ogólnie łatwo Ligę Hiszpańską połączyć, znaczy Hiszpanów. Oj, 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 jeszcze zawodnik z Chile. Nie sądziłem, że te karty Copa, no Libertadores będą się pojawiać.
Skład może nie jest najsilniejszy, ale masz kilku solidnych piłkarzy. Ten klub z pewnością sporo zyska pod twoim kierownictwem. Poświęć chwilę na zapoznanie się z drużyną, po czym przejdź dalej.
No to damy przejść dalej.
Twoim pierwszym zadaniem będzie pozyskanie piłkarza na zasadzie wypożyczenia w celu wzmocnienia jednej z pozycji. Wybierz dowolnego zawodnika, którego zastąpisz nowym nabytkiem.
Jak już wiem, jak będzie wyglądała Hiszpania, to uwaga sobie środek obrony i to oczywiście będzie Sergio Ramos. Jest na 4 mecze. Wybieramy. Wiem, że mógłby napad, ale obrona też jest musi być mocna.
Od razu lepiej. Piłkarze na wypożyczeniu dołączą Do twojego klubu na z góry określoną liczbę meczów. Wykorzystaj ich jak najlepiej, póki nie wygaśnie ich kontrakt. Żeby móc rozgrywać mecze, drużyna musi mieć jakiś strój. Wybierz jeden z tych. Będzie je można później zmienić, kiedy zdobędziesz nowe w trakcie gry.
Pierwszy oczywiście wybieramy Polsko, jak tu jest Wisła Kraków. Drugi to już właśnie pod Ligę Hiszpańską, czyli CD Leganes. Bardzo fajny strój, czerwony, zielony.
Fani będą chętnie kibicować twojemu zespołowi, ale najpierw musisz dać im herb, z którym będą się identyfikować. Wybierz jeden z tych i ruszajmy na murawę.
Na razie damy Niemcy, ale oczywiście zmieniamy to później na logo Real Madryt.
Cóż, to było proste. Teraz przechodzimy do sedna sprawy. Rozgrywaj mecze, handluj na rynku transferowym i zbuduj zespół swoich marzeń.
Nowe nagrody. To chodzi o to, że za FUT Champions właśnie będzie się dostawać te wszystkie karty.
Jeśli chcesz już teraz zagrać swoje pierwsze spotkanie, wybierz opcję Graj. Jeśli chcesz się dowiedzieć, co możesz robić dalej, wybierz opcję Ucz się i ulepszaj, aby przystąpić do wykonywania zadań i zdobywania nagród, dzięki którym wzmocnisz swój skład.
Na razie damy ucz się i ulepszaj. To bardziej chodzi o B menu główne, więc chyba to dam.
Nie wiesz, co robić dalej? Zajrzyj do zadań i zdobywaj nagrody, jednocześnie ucząc się więcej o Ultimate Team.
Na razie sobie poukładam ten skład tak jak powinien. I zaraz przejdziemy do wyzwań lub w ogóle już po części zrobię teraz. Widzimy się za moment. Jesteśmy już z powrotem. Tak wygląda mój ułożony skład i ławkę też widzicie. Na razie ławkę będę od najwyższego overalla do najniższego, a później jak będę miał lepsze karty, to zobaczymy, czy na przykład właśnie iluś tam obrońców, pomocników i napastników, bo bramkarza na pewno nie będę dawał na ławkę. Przez to, że robiłem, odblokowałem jakieś nagrody.
W Ultimate Team znajdziesz wiele rzeczy do opanowania. Wybierz podstawy, aby rozpocząć naukę. Za każde zadanie dostaniesz nagrodę, zatem koniecznie wykonaj je wszystkie.
O nie dałem, a nie dałem sezonu, dałem dobrze. Tu idziemy do podstaw. Odbieramy.
Tu też. Odblokowaliśmy osiągnięcie. Na razie otwórzmy te paczki i zobaczmy. O, dostaliśmy już paczkę w sklepie. Custom Kits, o, za 21 strojów. O, jednak nie. Co jeszcze mamy? A, nie ma miejsca na rasizm. Na razie sobie to wszystko do klubu zabieramy. Stroje sobie otworzymy. Też wszystkie do klubu. Teraz złota paczka nagrody. Możemy to pominąć, bo tak i tak nic nie będzie oprócz jednego zawodnika. O, idealnie Hiszpan na bramkę. Już sobie ulepszamy skład. Wysyłamy. No i paczka powitalna, która zawiera ikonę na wypożyczeniu, piłkarza z drużyny tygodnia na wypożyczeniu, piłkarza UCL na wypożyczeniu i rzadkiego złotego piłkarza od 8,2 do 85. Co otwórzmy. Tu chyba bardziej ten rzadki złoty piłkarz. Nie, chyba raczej inform na razie na wypożyczeniu. Anglia, SPO. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Na ławkę się przyda, ale do składu nie ma miejsca na niego. Dalej zobaczmy. No, od początku UCL. Jakiś Hiszpan, o jest. Wiem, że tam nie mam prawego obrońcy, ale Rodrigo, który ma 90 tempa i ma 4 na 3, jeszcze takiego napastnika nie wybrać, to jest tylko karta wypożyczona. Jeszcze zawodnik z La Ligi to się bardziej połączy niż Azpilicueta. Teraz ikona. Uhuhu. I tu oczywiście wybieramy Pele 99. Też taki zawodnik. Mógłbym wybrać Ronaldo, ale ja wolę overallowo. Teraz piłkarz 8,2 do 8,5. No i teraz to jakiś żarcik. Bramkarza mamy, wiem, że mogłem Casillasa lepszego, ale już zwykłego Rodrigo mieć, a nie na wypożyczeniu. Naprawdę nie wiedziałem, że to się stanie. Po prostu mamy dwóch Rodrigo. Pierwsze rozegrałem tym wypożyczonym meczu, a później zwykłym.
Też odebraliśmy. Destroy też odebraliśmy. I to też odebraliśmy. Trochę późno to się wyświetla, ale o, czas na pierwsze też SBC, które zrobimy. Zacznijmy od zaczynajmy. Zrobię te wszystkie SBC i pokażę wam później paczki, bo pokazywać wam składy to na serio się już nie opłaca. Więc widzimy się, jak już odbiorę wszystkie paczki. Jesteśmy po zrobionych SBC, mamy tutaj 4 paczki. Otwieramy od najgorszej, czyli brązowa paczka nagrody i pomijamy. Najlepiej byłoby, jakbyśmy trafili jakichś Hiszpanów, niby brązowych, ale nadal by mi się przydawali do składu. Pierwszej nic takiego. Kolejna idzie brązowa paczka. Tu też już pomijamy. Może jakiś Hiszpan wpadnie. Też nie. Dużo prawych obrońców leci. Chyba jakaś faza jest na prawych obrońców. Kolejna paczka, brązowa paczka zawodników. Tu mi się wydaje, że będzie aż trzech prawych obrońców. A jednak nie ma, ale jest Hiszpan środkowy i jest ten fajny zawodnik seria Milizzo i Dele Bashiru z Premier League. Jeszcze Jakob z Bundesligi. Lecimy. Otwieramy ostatnią paczkę prawdopodobnie. Tu nie będzie ekranów, a chociaż złota. Jest złota, Mena 76. Może w paczce jakiś Hiszpan jeszcze? Nie ma. Zobaczmy, o, dostałem chyba jakąś nagrodę za robienie SBC. Wyzwania budowania składu 150 monet.
Mamy tu zmień nazwę klubu i to chyba będzie ostatnia rzecz w tym odcinku. Tak jak w FIFA 19 nazywamy klub. Nazywamy klub Rudy 13. Nie, Rudy FC, sorry, już z kanału. Rudy. Nie caps lock, tylko spacja F C. Tak, skrót R F C. Gotowe. Potwierdź. Tak. To była ostatnia rzecz w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Na razie i cześć.